Skoro musisz chwilę poczekać, mogę postawić ci tarota.
W porządku.
Niektórzy wierzą, że niepewność jest złem i wróżą, żeby się jej pozbyć. Inni twierdzą, że złem jest... Bać trzeba się... Wymyśliłam ten układ spe... Twoja przyszłość.
Jestem gotowa.
Zacznijmy od ciebie. Głupiec.
Mhm. To było do przewidzenia.
Było, ale źle to interpretujesz. Głupiec oznacza początek podróży, zapowiedź czegoś nowego. To takie wewnętrzne dziecko, ciekawe świata, czasami naiwne i lekkomyślne. Myślę, że właśnie taką cię poznałam. Mag. Człowiek o dużym talencie, ktoś bardzo charyzmatyczny, przywódca.
Pasuje do Johnny'ego.
Karta jest odwrócona. Może oznaczać skłonność do nałogów, zaburzeń psychicznych.
No, zdecydowanie Johnny. Jest jednym wielkim zaburzeniem.
Ostatnie karty dotyczą waszej przyszłości. Diabeł.
Te karty... Masz jakiś inny zestaw?
To nie jest śmieszne, Vi. Odwrócony diabeł to zależność i brak kontroli. Walka o władzę, agresja, zło. Cokolwiek planujesz, potraktuj go jako przestrogę.
No dobrze, a Johnny?
Księżyc.
Księżyc. To chyba nie tak źle.
Nie wiem, Vi.